To jest talizman. Chociaż może nie taki ostatni. Aha, idzie. Witajcie. Jest dwudziesty trzeci sierpień i ten arbuz został zerwany sześć dni temu, ponieważ miał martwy pęd. Jest to odmiana Talisman numer dwadzieścia siedem. Tym samym jest to drugi z owoców, który rósł na jednej sadzonce. Trochę go opłuczemy. Dzisiaj go rozkroję. Obejrzyjmy najpierw skórę. Tą stroną leżał do słońca. Nie na tej stronie leżał, tylko do góry była. Ma takie piękne, jasne, kremowe pasy. Z drugiej strony ciemniejsze. Za chwilkę powiem co nieco. Porównamy z tym drugim egzemplarzem. Na film zapraszam również z, roz-, z wagi, z pomiaru zawartości cukru pierwszego egzemplarza. Wysiany został piętnastego kwietnia i tamten pierwszy egzemplarz był zerwany trzydzieści osiem dni od zapylenia. Ten arbuz został zerwany około pięćdziesięciu dni od zapylenia, od zawiązania owoca. Tak jak wspomniałam, dlatego że miał już martwy pęd, zupełnie martwy i przeleżał sobie na schodkach w chłodnym miejscu do dnia dzisiejszego. Tamten arbuz, słuchajcie, ważył cztery kilo dwadzieścia deko. A ten, czy będzie większy? Mi wydawało się, że większy będzie. Że jest, jak mierzyłam, przykładając tamten arbuz do tego, to zdawało mi się, że jest, oj, większy. I co? Że ten jest większy. cztery kilo siedemdziesiąt deko, o pół kilo większy. Czekajcie, jeszcze raz zdejmę go z wagi i położę znowuż.
Tak, wyzerujmy jeszcze raz. Tak, cztery kilo siedemdziesiąt deko. To największy do tej pory z arbuziaków. Oby był dojrzały. I zmierzymy zaraz zawartość cukru. Tak jak i wtedy. Dobrze, zabierzemy na bok. Odstawimy. Sama jestem ciekawa, czy będzie na bardziej dojrzały, czy nie. I teraz słuchajcie, wtedy miał zawartość, ym, procent cukru w skali Brix miał osiem i pół procent pod dziewięć. Jak będzie tym razem? No, wykadruj sobie tu, koleżanko. Tnę. Czy on będzie najsłodszym z arbuzów do tej pory rozkrojony? Rozkrojonych? Talisman. Tak. To będzie strzał w dziesiątkę. Tak, na pewno. Pięknie pachnie. Pestki czarne, tak jak powinny być. Coś wspaniałego. Słuchajcie, on będzie na pewno dobry. To będzie pierwszy arbuz. Zaraz się przekonamy. Zaraz się przekonamy. Czekajcie. Trzeba ciachnąć go jeszcze. No nie no, prawdziwy arbuz, już widać. Już to widać. Tak jest. Obstawiam, że będzie dziesięć procent. Na pewno nie mniej. Poczekajcie. Parę kropli. Zamykamy. I co? Patrzymy razem? Mogłoby się udać to.
Nie ma, nie ma dziesięciu. O nie, a jest słodziutki. Ma więcej niż tamten. Z lewej strony granica białego i niebieskiego. Czyli dziewięć z lewej strony. Patrzymy. dziewięć procent w skali Brix. To jest najsłodszy arbuz, jaki do tej pory zerwałam. Czekam na lepszy. Cóż mogę powiedzieć? Słuchajcie, życzę wszystkim nie gorszych od tego mojego. Nie gorszych. Pestki czarne. Słuchajcie, przyniosłam jeszcze opakowanie z tych nasion. Wysiewałam. Właśnie jest ten owoc. Talisman F jeden. F jeden to jest to, ten symbol, że nie powieli cech matecznych. I teraz zobaczcie, jaki kolor miały pestki. Proszę. Beżowe, takie beżowe. A jakie czarne mam ja. Te pesteczki zostaną zebrane. <laughs> Zebrane, wysiane i porównamy za rok. Porównamy za rok. Co z tego wyrośnie? Czy coś jeszcze lepszego? Fajne, lubię takie ciekawostki. Dobrze, smacznego życzę arbuziarzom i fanom arbuzów i tym, którzy lubią arbuzy. Na razie. Także ogłaszam oficjalnie najlepszy arbuz, najsłodszy, jaki do tej pory zerwałam. Nawet te pestki wyglądają przepięknie. Tak, człowiek docenia wszystko, jak do tej pory były nieudane plony, to się docenia. Nawet taką urodę, jak tu widać, naćkane pestek. A ta ilość pestek nie odstraszy potencjalnych smakoszy. Nie szkodzi, że jest ich tak dużo. Ważne, że jest to najsłodszy arbuz jak do tej pory.
Słuchajcie, minęło dwa dni, odkąd rozkroiłam arbuza. Wtedy mówiłam, że pestki, i zresztą było to widać tak jak teraz, że pestki są czarne. Po dwóch dniach pestki zmieniają się na taki kolor. Nie wiedziałam, że coś takiego dzieje się. A Państwo wiedzieliście coś takiego odnośnie pestek? Po wysuszeniu taki kolor mają. A proszę, a w arbuzie taki czarny, mocno ciemnobrązowy. Duża różnica. Taka ciekawostka.